Moi drodzy, jak to zauważyliście w tle, żeby trochę tutaj <laughs> podkalibrować swoje ego, więc jestem podwójniak, to mówią, studiów nie skończył, ale na obrazie jest. No i jest, ale książkę napisał, na okładce był i to nie swojej gazety, ale w ramach takiej tutaj <laughs> samooceny skromnej powiem wam coś o spełnianiu marzeń. Zawsze marzyło mi się, żeby prowadzić imprezy, ale z poprzednich rolek wiecie, jak szybko mówię. Czasami mówię tak szybko, że sam siebie nie rozumiem. No ale tak mają osoby inteligentne, jak to by powiedziała Doda. <laughs> W związku z czym wymyśliłem sobie coś takiego, że stworzę firmę, która nazywa się Certyfikacja Krajowa, kiedyś Centralne Biuro Certyfikacji Krajowej, i od 23 lat wręczamy wyróżnienia najlepszym w Polsce. No i od 23 lat jestem na scenie, u siebie. Chciałem w gazecie, no kiedyś byłem piękny i młody, pracowałem jako model, byłem w niejednej, ale potem jak mi się trochę utyło, a nie chce mi się za bardzo schudnąć, więc ciężko było pojawić się w jakiejś gazecie. No tych osiągnięć nie było też zbyt wiele, żeby się w tej gazecie pojawić. W związku z tym mam swoją gazetę, olbrzymie osiągnięcie uważam, ponieważ utrzymujemy się na rynku od 8 lat i jest tendencja wzrostowa. No jestem w każdej swojej gazecie. O czym to świadczy? To nie świadczy o tym, że mam rozdmuchane ego, jak niektórzy na pewno tak to wzięli do siebie, ale o tym, że marzenia są po to, żeby je spełniać. Marzenia są na wyciągnięcie ręki i tak naprawdę bardzo łatwo jest je spełniać. Od czego to zależy? Od tego, czy mamy odwagę. Bo to nie ma co polegać na innych, nie ma co polegać na rodzinie, nie ma co polegać na najbliższych, ale trzeba polegać na samym sobie i być tak naprawdę wiernym sobie. I ja taki jestem. I życzę Wam też tego, aby każdy z Was miał taki swój obraz. Pozdrawiam.